To jest mój eksperyment. Wiele osób mówi, że błękit jest o dwieście procent skuteczniejszy niż retinoidy w kwestii promowania produkcji kolagenu i elastyny. Nawet Young Goose umieścili go w swoim kremie. Ja jestem troszkę sceptyczna, bo takie wnioski wysnuto na podstawie jednego badania, owszem bardzo dobrze rokującego, ale jednak jednego. Natomiast sam błękit jest już od dawna dodawany do niektórych kremów i bardzo chwalony. Ja od paru miesięcy używam go jako wcierki razem z hydrolatem oraz miedzią koloidalną i zauważyłam, że bardzo dobrze wpływa na skórę głowy, więc dodałam go do paru moich kosmetyków i stosuję na noc serum lub krem, a rano niebieski tonik. Zobaczymy, jakie będą efekty. Wiele osób chwali połączenie tłuszczu wołowego z błękitem i na przykład na Etsy jest bardzo dużo takich kremów, ale u mnie tłuszcz wołowy na twarzy to była totalna porażka. Stosuję często błękit po rolowaniu i nakowaniu twarzy albo razem z jakimś kosmetykiem z igiełkami. Ciekawe, czy przebije mój ulubiony retinoid teratozen.